Cześć, nazywam się Marta Gąsiorowska i przygotowałam dzisiaj dla Was trening obwodowy. Słuchajcie, zrobimy sobie 8 ćwiczeń na czas 40 sekund. Czas pracy idzie 15 sekund przerwy pomiędzy ćwiczeniami. Ćwiczenia pokażę później. Najpierw zaczniemy sobie od rozgrzewki, a więc marsz w miejscu, ramiona pracują, sylwetka wyprostowana, dopnij brzuch, wyciągnij się do góry. Dobrze, i przejdź do lekkiego truchtu. Dobrze. I połóż ręce na barki i krążenia przód, przód, hop, hop. I w tył. Luźno, luźno biegniemy. Dobrze, i ramiona przód, hop, hop. Pełny zakres. I w tył. Dobrze, ramiona do boku i łokcie. I w drugą stronę. Świetnie, nadgarstki, splatamy palce i krążenia. Dobrze, ramiona do boku, w górę, w górę, hop, hop, góra, góra. I pajac, hop, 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 hop. 4, 3, 2 i zatrzymaj. Nogi troszeczkę szerzej niż biodra, ramiona wyciągnij do przodu i jedziemy skręty. Popatrz za siebie, skręcamy się tułowiem, stopy przyklejone do podłogi. I powoli zejdź w dół, dołącz pracę na nogach, przenieś ciężar ciała z nogi na nogę. Jeszcze. Dobrze. I ramiona przód, sam dół, same nogi pracują. Jeszcze, jeszcze. I zatrzymaj. Ręce na podłogę. Jedna ręka góra, skręt, spójrz. Druga. Jedna. Druga. Popatrz. Popatrz. 4, 3, 2. Ostatni raz. Zostaw ręce. Nogi na szerokość bioder i wymachy ramion. Jedna przód, druga tył.
Na luźnych kolanach, z prostymi plecami. I jedziemy. Podłoga, sufit, góra, dół, góra, hop, góra, góra. Jedziemy do 10, mamy 6, 7, 8, 9, ostatni. Dobrze. Słuchajcie, teraz pokażę Wam całą ósemkę, 8 ćwiczeń, omówię dokładnie. Wy w tym czasie nie stójcie, maszerujcie sobie tak, żebyście nie ostygli, żebyśmy zaczęli, żebyście byli rozgrzani. Pokazuję, słuchajcie. Nogi na szerokość bioder. Ramiona do boku, trzymamy z przodu i zejdź do przysiadu, poprowadź biodra daleko w tył, mocny brzuch, całe stopy obciążone, a nawet bardziej pięty, góra, skręt do kolana, zejdź. Skręt, dół, skręt. Kolano podnieś tylko w górę, skręcamy się tułowiem. Ćwiczenie numer 2. Przechodzimy do podporu na przedramionach. Łokcie pod barkami. Jedna linia ciała i będziemy wysuwali raz jedną rękę w przód, raz drugą. Daleko, do końca. Staramy się w tym ćwiczeniu nie bujać zbyt mocno biodrami. Spinamy mocno całe ciało, bardzo mocny brzuch. Ćwiczenie numer 3. Przechodzimy do leżenia tyłem. Nogi góra, ręce wzdłuż ciała, głowa leży i teraz jedna noga zostaje w górze, druga idzie do podłogi, dołącz biodra, druga, biodra. Krótki ruch, góra, hop, góra. Króciutkim ruchem wchodzimy nogami do góry, nogi, bioderka idą wysoko, natomiast starajcie się nie przenosić nóg w kierunku głowy, tylko do góry. Kolejnym ćwiczeniem jest wykrok za krok. Pokażę Wam bokiem. Idziemy do przodu, hop, biodrami zejdź w dół, cała stopa z przodu, wróć, za krok w tył. I tutaj sobie zrobimy po 20 sekund na stronę. Powiem zmiana, lecimy na drugą. Kolejnym ćwiczeniem jest pompeczka. Pompeczka z podporem. Powiem więcej. Teraz tak. Ramiona rozstawiamy. Jesteśmy na kolanach, albo możecie też zrobić zwykłą pompkę. Stopy zaczepione o podłogę. I teraz zejdź do pompki, łokcie szeroko, wejdź do góry, oderwij kolana, jesteś w podporze, ręka, bark, ręka, bark, pompka. Ręka, bark, ręka, bark, dół. Ręka, bark i jedziemy. Dalej. Co mamy dalej? Teraz sobie poskaczemy. Mam nadzieję, że lubicie skakać, bo ja lubię. Jeden przód, daleko i trzy w tył, krótko. Wyskocz. Raz, dwa, trzy. Wyskocz. Raz, dwa, trzy. Wyskakując do przodu, staraj się nie lądować na palcach, tylko na całej stopie. Ląduj miękko, tak żebyś w momencie, kiedy wyskoczysz, nie poleciał zbyt daleko do przodu. Co mamy dalej?
Leżenie tyłem. Teraz bierzemy się za górę. Ręce za głową, nie splataj palcy. Proste spięcia brzucha przez 20 sekund. Mówię zatrzymaj, jesteś w górze i tylko puls. Świetnie. Ostatnie ćwiczenie. Podpór, doskok, wyskok, góra. Hop, góra. Hop i góra. Podpór, wyrzuć nogi, doskocz i hop do góry. Mam nadzieję, że macie i że wszystko jest dla Was jasne. Ja jestem gotowa. Słuchajcie, zaczynamy? Zaczynamy. Zaczynamy od przysiadu. 8 ćwiczeń powtarzamy razy 2. 3, 2, 1. Przysiad, skręt. Przysiad, skręt. Hop, góra skręca. Z mocnym brzuchem. Pracuj mocno na nogach, biodra wysuń w tył, cała stopa obciążona. Kolana poprowadź lekko na zewnątrz. I jeszcze mamy połowę, słuchajcie. Dół i góra. Dół i góra. Proste plecy. Skręć się. Nie skręcaj kolanem, skręcaj tylko tułowiem. 10. Hop. Hop. W górze wydech. 4, 3, 2, 1. Mamy 15 sekund przerwy. Łapiemy oddech, przygotowujemy się do kolejnego ćwiczenia, czyli do podporu, gdzie będziemy wyciągać rękę w przód. Dobrze, na przedramiona. Jedna linia ciała. 3, 2, 1, przód. I przód, dokładnie. Przód. Hop. Wyciągnij. Wyciągnij. Hop. Jedna linia. Napięty brzuch. Proste nogi. I jeszcze wyciągnij. Starajcie się w tym ćwiczeniu nie latać biodrami z jednej strony na górę, tylko naprawdę utrzymać tą deskę, bo to jest deska i ta nazwa też się nie wzięła znikąd. Jesteśmy prości jak deska. Jeszcze 10 sekund. Jeszcze, jeszcze jedziemy. Przód. Przód. Wyciągnij. Wyciągnij. 3, 2, 1 i 15 sekund przerwy. Na plecy. Przygotowujemy się, odpoczywamy. Połóż głowę. Ręce wzdłuż ciała. Nogi góra. 3, 2, opuszczamy nogę. Nogę hop i bioderka. Druga. Bioderka. Hop. Opuść. Hop. Prosta noga idzie do podłogi. Druga zostaje w górze. Jak dołączysz, to hop biodrami w górę.
I mamy połowę, słuchajcie, jeszcze. Pracujcie dokładnie, słuchajcie tego, co mówię, tak żeby każde ćwiczenie było dla Was jasne. Jeszcze. 8. Hop. Hop. I mamy 3, 2, 1. Wstajemy. Przygotowujemy się teraz do ćwiczenia wykrok za krok. 20 sekund na jedną nogę, 20 sekund na drugą. Ja staję do Was bokiem. 4, 3, 2, 1 i jedziemy. W przód. I w tył. I w przód. I w tył. I mocno pracuj. Zejdź w dół. Hop. I hop. Napięty brzuch. Pracuj też ramionami. Hop. I w tył. I w przód. Dobrze. Druga noga. Przód. I tył. I przód. I tył. Biodrami w dół. Mocny brzuch. Proste plecy. Mocna praca na nogach. Dołączcie sobie pracę ramion. Tak będzie Wam łatwiej. I w przód. I w tył. 3, 2, 1. Przygotowujemy się do pompki i do podporu. Pamiętajcie, na kolanach lub klasyczna pompka. Stopy zaczepione o podłogę. Rozstaw ramiona. 3, 2, 1. Pompka, podpór, ręka, bark, ręka, bark. Pompka, podpór, hop i hop. I dół. I góra. Dół. Góra. Robimy dokładnie. Hop. Hop. I w górę. Słuchajcie, jeszcze 15 sekund. I dół. Hop, hop. I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Zostały nam 3 ćwiczenia. Teraz wyskakujemy do przodu obunóż i jedziemy 3 krótkie w tył. 5 sekund. I 3, 2, 1. Przód. Raz, 2, 3. Przód. Raz, 2, 3. Do przodu. Hop. I wracamy. I w przód. Hop. Pamiętajcie, nie skaczemy na palce, na całe stopy, cała stopa na podłodze. I mamy połowę jeszcze. Przód. Raz, 2, 3. Przód. Hop. Raz, 2, 3. 15 sekund. Jeszcze. Jeszcze 10. Je pierwszy daleko, 3 w tył. Króciutko.
I 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Na plecy jedziemy teraz górę brzucha. Znowu wracamy do leżenia tyłem. Nogi w górę, ręce za głową. 20 sekund pełne spięcia, potem tylko puls. 3, 2, 1, proste. Łokcie szeroko, nie ciągnij głowy. Góra wydech, dół wdech. Starajcie się nie splatać za głową, nie ciągnąć jej, bo czasami nawet nie wiecie, że ją ciągniecie, a jesteście zmęczeni, więc najlepiej nie łączyć tych palców. Jeszcze, hop. I puls, góra, króciutko. Patrz wysoko. Możesz też przenieść ramiona do przodu, to nie ma znaczenia. Krótko, krótko. Pracujemy jeszcze 5 sekund. I 3, 2, 1. 15 sekund przerwy i jedziemy. Dalej. Podpór, wyskok i góra. 3, 2, 1 i hop. Podpór, góra. Podpór, góra. Podpór, góra. Ręce na matę. Wyskocz. Nogi daleko. Jedna linia ciała. Doskakujemy i wyskakujemy w górę. Jeżeli nie chcecie skakać, macie też troszeczkę prostszą wersję. Hop, nogi, dostaw, wejdź. Ręce, nogi, dostaw, wejdź. I jeszcze mamy 15 sekund. Pamiętajcie, tutaj pracuje całe ciało, ramiona, brzuch, wszystko. Jeszcze 8 i 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Pierwszy obwód za nami. Jedziemy sobie drugi. Bez przerwy. Pamiętacie pierwsze ćwiczenie? Przysiad. Ramiona z przodu. 3, 2, 1 i ze skrętem. Dół, góra. Dół, góra. Hop, góra. Góra. Słuchajcie, w tym ćwiczeniu też możecie sobie troszeczkę utrudnić, biorąc na przykład butelkę wody, trzymając ją przed sobą. Jeżeli macie też jakiś talerz, jakiś ciężarek, możecie się dociążyć. 20 sekund. I hop. I hop. Pilnujcie kolan, żeby nie schodziły się do środka. Idą delikatnie na zewnątrz. 8, 5, 3, 2, 1. Przygotowujemy się do podporu na przedramionach. Łokcie pod barkami, nie łącz dłoni, rozstaw. I 3, 2, 1, ręka. Ręka. Wyciągnij. Wyciągnij. Hop. Przód.
Przód. Wyciągając rękę, wydech. Wydech. Hop. Hop. Mamy połowę. Przód. Przód. Pamiętajcie o tym mocnym spięciu brzucha. Niech wasze biodra, niech wasze pośladki nie idą w górę. Niech one się nie wyginają. Tylko góra, góra. Trzymamy jedną linię ciała. 4, 3, 2, 1. Świetnie. Na plecy. I jedziemy. Bioderka. Połóż się, połóż głowę. Ręce wzdłuż ciała. Nogi góra. 3, 2, 1. Opuść nogę, biodra. Opuść biodra. Raz jedna, raz druga. Hop, góra. Hop, góra. Hop, hop. Starajcie się opuścić prostą nogę, druga noga zostaje w górze. Mamy połowę czasu. I jeszcze góra i góra. Hop. 10. I jeszcze. I 3, 2, 1. Słuchajcie, wstajemy. Wykrok za krok. Przód i tył. Z mocnym brzuchem, mocna praca na nogach. Jedziemy 20 sekund na jedną nogę. 3, 2, 1. Jazda. Hop. I w tył. I w przód. I w tył. I w przód. I w tył. Jeżeli dacie radę, to nie dostawiajcie nogi pomiędzy. Przejdźcie z przodu, od razu w tył i z tyłu od razu w przód. I hop. I hop. I zmiana. Jedziemy drugą. Hop, bez przerwy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hop. I przód. I tył. I jeszcze 10 sekund. Dawaj. Hop. I hop. I 7. 4, 3, 2, 1. Pompeczka z podporem. 10 sekund przerwy. Przygotowujemy się. Na kolanach, stopy zaczepione. 3, 2, 1. Pompka, bark, bark. Pompka, bark, bark. Dół. Hop, hop. Dół. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Słuchajcie, połowa.
I jeszcze. Mocna praca górą. 8 sekund. 8, 8. I 4, 3, 2, góra. Skaczemy. Jeden przód i 3 w tył. Oddychamy, oddychamy, mamy przerwę. 5 sekund. 3, 2, 1 i lecimy. Przód, 3 w tył. Słuchajcie, mój kaptur, zdejmuję mikrofon. Jedziemy, jedziemy. Pierwszy daleko, 3 krótkie w tył. Wybaczcie, ale nie będę z wami skakała. Wolę, żebyście mnie słyszeli. Pierwszy daleko, 3 króciutkie w tył. Pamiętaj, skacz na całe stopy. Nie na palce, bo polecisz do przodu, a jeżeli się rozpędzisz, no to nie będzie fajnie. Ile jeszcze mamy? Jeszcze mamy 10 sekund. Dawaj, dawaj, dawaj. Walczymy. Możecie sobie też obrać jakiś cel. Nie wiem, doskoczę na przykład do, nie wiem, wody, którą położyłem sobie z przodu, blisko, jak najdalej. 3, 2, 1. Świetnie. Dwa ostatnie ćwiczenia, słuchajcie. Leżenie tyłem i jedziemy brzuch, górę. Odpoczywamy, odpoczywamy. Teraz nogi góra. 3, 2, 1. Proste spięcia. Góra. Góra. Wydech. Wydech. Mocno, mocno spinamy. Jeszcze. 3, 2, 1 i puls. Zostaw w górze. Pulsuj króciutko. Patrz w górę. Szeroko łokcie, nie ciągnij głowy. Też nie przyciągaj brody mocno do mostka. Patrz na swoje buty, patrz w górę. 5 sekund. 3, 2, 1. No i co? I zostało nam ostatnie ćwiczenie. Podpór, wyskok. 7 sekund odpoczynku jeszcze. I 3, 2, 1. Jedziemy. Góra. Hop. Góra. Hop. Góra. Hop. Góra. Ręce na matę, wyskok nogi w tył i jedziemy w górę. Hop. I góra. Hop. I góra. Hop. Góra. Hop. Góra. Postarajcie się zrobić to dobrze technicznie, czyli wyrzucić te nogi, nie puszczając tych bioder, utrzymać jedną linię ciała, doskoczyć i wyskoczyć do góry. Jeszcze 10 sekund, dawaj do końca. Jedziemy jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Słuchajcie, część główna za nami, część szybka za nami. Chyba że jeżeli chcecie zrobić więcej, możecie zrobić jeszcze jeden lub dwa takie obwody. Jeżeli nie, możemy na tym zakończyć. I teraz przejdziemy sobie do rozciągania. Przejdźcie proszę do siadu klęcznego. Wyprostujcie się. Otwórzcie klatkę szeroko. I trzymamy. Trzymamy, trzymamy, broda lekko w górę. I teraz prawą rękę przełóżcie na drugą stronę, lewą dociskamy, opuszczamy bark. I drugą, powtarzamy to samo. Dobrze. Wejdź do klęku, postaw prawą nogę z przodu, lewa ręka chwyta lewą stopę. Możesz dołączyć też prawą. Przyciągamy do pośladka. Biodra możesz poprowadzić lekko do przodu. Kolano nogi z przodu mniej więcej nad kostką i trzymamy. Dobrze. I teraz połóż stopę z tyłu na podłodze. Prawa noga zostaje wyprostowana. Przejdź do skłonu, wyciągnij biodra w tył. Postaraj się utrzymać nogę prostą w kolanie. Poczuj tył uda, tył nogi. Ręce na podłodze i zostajemy. Staraj się nie zadzierać głowy. Luźno podciągnij brzuch. Ok, wracamy, kolano do kolana, druga strona. Biodro do przodu, chwyć prawą ręką. Prawą stopę przyciągnij do pośladka, ewentualnie też lewa. Rozciągamy. Super, puść. Wyprostuj nogę z przodu. Biodrami przenieś się troszeczkę w tył, podciągnij brzuch, zostań w skłonie. Dobrze, postaw stopę, kolano do kolana. Przechodzimy teraz do leżenia przodem. O, piłka nam się skądś wzięła. Dobrze, słuchajcie, leżenie przodem, wejdź do góry i zostaw ręce z przodu, usiądź na piętach, wyciągnij się mocno w przód. Świetnie, połóż ręce obok kolan, postaw stopy na podłodze i roll-upem powoli wjedź do góry. I weź głęboki wdech, wydech, jeszcze raz, wydech. I dziękuję Wam bardzo. Piąteczka, do zobaczenia, trzymajcie się.